Jesteśmy w bardzo ważnej dla tej części województwa lubuskiego inwestycji. To jest jedno z większych takich przedsięwzięć już o długiej historii. To rozwiązanie ułatwi, umożliwi i spowoduje, że samo miasto Drezdenko odetchnie, ale także otwieramy tak naprawdę bezkolizyjny i rozwiązujemy przejazd w kierunku do Międzychodu, ale także rozwiązujemy właśnie ten najtrudniejszy aspekt ze względu na obciążenia ruchowe. Pan burmistrz Drezdenka i mieszkańcy, myślę, że z tej inwestycji nie tylko będą zadowoleni, ale też docenią duże zaangażowanie nie tylko władz województwa, ale wszystkich tych osób, które w to byłyby zaangażowane.
Jest to inwestycja dofinansowana z budżetu państwa, z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg dla Zadań Obwodnicowych, z udziałem budżetu województwa. Podział tych kosztów jest 50 na 50. Budżet województwa wspólnie z dofinansowaniem gminy w wysokości 8 milionów zabezpiecza tą połowę kosztów. W tej chwili zaawansowanie robót jest na poziomie około 80%. Można powiedzieć, że jesteśmy na etapie finalnym.
To jest największa inwestycja, jaką realizuje Zarząd Dróg Wojewódzkich w imieniu województwa lubuskiego, bo dofinansowanie, jak mówił pan dyrektor, wynosi 50%, a te 50% to blisko 52 miliony z budżetu województwa, 8 milionów to środki pochodzące z budżetu gminy i właśnie te 52 miliony to jest największe zaangażowanie województwa w budowę infrastruktury drogowej właśnie tu w powiecie strzelecko-drezdeneckim. Tu ta obwodnica Drezdenka, czwarty etap, tyle kosztuje.
W ramach budżetu przeznaczyliśmy środki na kolejne etapy obwodnicy Drezdenka, kolejny etap, czyli czwarty, najbardziej kosztowny. W związku z tym no, cieszymy się, że ta inwestycja przebiega terminowo, ale przede wszystkim ta inwestycja jest dla mieszkańców, bo chcemy dla mieszkańców stwarzać takie warunki, żeby w województwie lubuskim żyło im się jak najlepiej. Drezdenko miało problem z przepustowością dzięki właśnie bezkolizyjnej obwodnicy, którą buduje samorząd województwa wraz z miastem Drezdenko. Jesteśmy pewni, że będzie to inwestycja, która będzie sprzyjała naszemu rozwojowi i rozwojowi regionu.
Chcemy dotrzymać słowa i naprawdę tą inwestycję skończyć tutaj no, przedterminowo. No, przed nami jeszcze dużo pracy. Obecnie Gro robót skoncentrowane jest tutaj na rondzie numer 1 w miejscowości Klesno. Tu trwają właśnie prace ziemne. Kończymy zaraz <clears throat> te roboty ziemne, zaczynamy podbudowy, będziemy układać nawierzchnie asfaltowe. Myślę, że tutaj ten koniec roku nie jest zagrożony, no chyba żeby się stała naprawdę jakiś Armagedon pogodowy, ale nie zakładamy. Idziemy do przodu i myślę, że tu wszyscy naprawdę dookoła mieszkańcy przede wszystkim odetchną i będą zadowoleni z zakończenia tej inwestycji.